Dzisiaj nagrywamy, nie wiem, który to jest odcinek, nieważne. Yy, z Werko serię yy, o rodzinie. Ona jest córką, a ja mamą. Bierzemy auto, to będzie nasze auto Wera. To jest przód w foteliku. Okej. Idziemy do domu. Długa droga jeszcze, widzowie, do domu, powiem wam tak. Oh my god. O, domek, Wera pisze domek. A i widzowie, jak wam się spodoba ten film i napiszecie w komentarzu, żeby kupić domy płatne, no to ja kupię.
Znajdziemy tam również takie, które wspomagają środowisko moczowe i zakres. Regulują wiadomo, że właśnie.
O matko, nie to kliknęłam.
Panie, to ma być prezent dla naszej koleżanki z okazji trzydziestolecia rozwodu z jej toksycznym mężem.
Mm.
To ma symbolizować wolność, a pierścionek ten to jest malina, no.
Ten jest taki duży, to nam wystarczy.
Środek.
Tylko gdzie tu jest garaż?
Panie
Dobra. Tu jest garaż, bo taki duży ten dom, że nawet nie wiem, gdzie jest, widzowie, garaż.
Zadanie ma na celu odsiadanie szefostwa.
Teraz muszę się ten
Sposób.
uczyć. Oh my god, na strych wylądowałam.
Jakie nowe numery. Pan to się chyba
Ratunku!
Nawet my.
Widzowie, na strych wylądowałam.
Nie ty, tylko ja.
Kamery. Ew, podoba mi się już to.
Ale gdyby nie ja, to ty chyba dałabyś się nabrać. Gdyby nie ty. Malina, która zbawia świat. Ja się od razu domyśliłam, że
Wera nie zamknęła znów drzwi.
nasi sąsiadzi, że warto inni ludziom w naszym wieku o tym powiedzieć.
Normalnie Maja nie zamknęła drzwi od domu.
Obdzwonił się wszystkich znajomych. I nawet napisałam o tym na fanpage'u dla seniorów, bo oni mają tam strasznie słabe zasięgi.
No a czemu te drzwi nie są zamknięte? Oh my god.
Panie Romanie, o telefonach od oszustów to już każdy.
Dobra.
Ale teraz trzeba uważać na A I.
Wera, gdzie ty? Bo nie wiem, czy co zrobić do jedzenia dla ciebie.
Imponuje mi pani wiedza na temat technologii. A co? Jak jestem stara, to mam się na niczym nie znać.
Zamknij lepiej wszystkie drzwi mi pomóż.
Podszkoliłam się w
A nie otwieraj. Gdzie ta Wera? Wera?
Myślałam, że mi się to kiedyś jeszcze przyda, ale w końcu nauczyłam się tego dziadostwa.
Ta Maja. Maja, gdzie ty?
No i pięknie, ale to jak panie się tak na tym znają, no to może trzeba panie zapoznać z Kingą i coś razem zrobicie.
Oh my god. Taki duży ten dom, że ja się zaraz pogubię.
Czemu nie? To zobaczymy, co nam zaproponuje. Super, felietonistwo, nie?
Widzowie. O, Maja, tu jesteś. Myślałam, że już się zgubiłam w tym domu.
Poznał po chłopaka Bogdany.
Dobra, tu co mamy?
Tak, Radek. Rozmawialiśmy o motocyklach.
Tu może...
Nawet był u nas chwilę, żeby obejrzeć moje Bimaka.
A, dobra, tu jest... Maja, ja tu się ym,
Bardzo sympatyczny i dobrze wychowany chłopiec. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
rozgaszczam, bo nie wiem, tu, tu na pewno będzie tam tylko jakie schody normalnie.
Tego jeszcze nie wiemy, ale zaginął. Od wczoraj nie było go w domu.
Tu dla mnie pracownia.
Obejrzał motocykl.
Tylko żadnych gier nie ma, jasne?
Coś przypadek? Tak. Mówił, że jest umówiony z jakimiś kolegami.
No. I tu będzie dla ciebie łóżeczko zrobiłam.
No nie. Nie dopytywałem. Okej, to by było na tyle.
Gdzie twój pokój będzie? Nie, tu na pewno nie.
Dziękujemy Państwu. Do widzenia.
Mam nadzieję, że nic się nie znajdzie.
Już tu jest taki pokój. Tu łazienka. O, tu jest twój pokój. Maju, tu będzie twój pokoik.
Okej, coś mi tu śmierdzi. Czemu starszy facet zaprasza młodego chłopaka do siebie do domu?
Um, damy Mai współlokatora.
Odciski palców z wysypiska pasują do tych w lasku. Zdaniem Wszystko układa się w całość. Wychodzi na to, że to ten sam sprawca. Co robić? Na razie nic.
Dałam współlokatora, nie wiem, czy się zgodzi na współlokatora Maja, ale może nie, może tak.
Poczekajmy do znalezienia telefonu tego Radka. Może dowiemy się, o co chodziło.
Dobra, zgodziła się, to ma współlokatora teraz.
Pani Kingo, czego pani nauczy?
Ja idę poszukać swojego pokoju i robię obiad, dobra?
Bo my to wszystkie metody oszustw już robiłyśmy, to znaczy teoretycznie. Chociaż raz to nas łobuzy chcieli oszukać. Nie nas, tylko
No to tu jest mój...
To uparta jest.
Nie, tu nie będzie mój pokój.
Jakbyś miała, tylko się znała.
Na dole będzie mój pokój.
Pani Kingo, już pani wszystko mówię. Ci oszuści próbują wyłudzić numery PESEL, numery kart kredytowych.
Chodź, Maja, na dół, to ci włączę bajkę.
Pani, ja jestem panią, no tylko to wszystko. Ja nie podaję nigdzie żadnych informacji o sobie, żadnych.
I się pobawisz.
I wszędzie mam ustawione weryfikacja dwuetapowa.
Majuś. O.
Panie są niesamowite.
A to kto?
I ja właśnie potrzebuję takich ludzi do współpracy. No, to co mamy robić? Mam pewien pomysł. Skoro pewnie tyle wiecie o tych wszystkich oszustwach, to może chciałybyście poprowadzić wykłady dla seniorów w ramach akcji Znam te numery.
A, dobra, siostra Mai. Zapomniałam o niej kompletnie.
No pewnie.
No to ja zrobię obiad nam.
Niech się dziadku. Tak, kiedyś panie też pisały informacje o tym na fanpage'u dla seniorów.
Um, dzisiaj na obiad będzie dziewczyny
No i świetnie, zupełnie to na stronie naszej akcji. To co? Mamy umowę?
kurczak. Jak to?
Mamy!
Nie, nie mam.
Zaczynamy? No już!
Nie wiem czy...
Super!
Mm. Dobra. Będę pierogi, bo nie mamy składników na kurczaka.
Coraz się ciekawiej, nie? Mm. Myślisz na to
No, oczywiście, to nie był mój pomysł. Wanda, słuchaj, a może później włączymy tą konsolę z grą do tańczenia?
Nawet przypraw nie mam.
Jasne, a miłe zobaczymy, jak się sprawdzasz na parkiecie. Ja to lubię zatańczyć.
Dobra.
O,
Dobra, e, jeżeli mi pomożesz, to mogę zatańczyć.
Mm. Gdzie to?
deal, ale ja będę prowadzić.
Tu będzie tak.
No dobra, e, pójdę otworzyć.
Niech tu się to gotuje.
Spodziewamy się kogoś jeszcze? Myślałem, że jesteśmy w komplecie.
A miałam włączyć bajkę.
Niespodzianka! Przyjechałam z
Wanda.
Joanna, bardzo miło.
Proszę. O, jaki słodziek mały.
Była.
Ty mnie urodziła, a to są moje urodziny.
Tak, tylko ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
O, już się ugotowałam.
Jaki pomysł? Dzień dobry, Wanda jestem. Joanna, bardzo mi miło. A, pewnie dziewczyna Tobiasza. Nie Tobiasza. Ja jestem dziewczyną Jędrzeja.
Dobra. Mm.
Jesus, jakim ona mnie wzrokiem zmierzyła. Od razu czułam, że raczej się nie podoba.
Tak szybko to się gotuje? Wow. Nigdy nie widziałam. Szybko mam kuchnię w tym nowym domu. Więc no.
Maja pewnie śpi. Posłuchaj. Nie, nie, gdzie miałem słuchać? Nie możecie mnie tu zatrzymać. Nie jestem waszym synem. Wiem, że nie jesteś. Może wiesz, ale ona chora człowieka, ona powinna się leczyć.
Jedzenie już jest, dziewczyny.
Trzyma się
Dobra.
Się przerwała. Długo staraliśmy się o dziecko. Musimy być szczęśliwi.
No i to tyle chyba, bajo.